Zadanie 14. Na rysunku przedstawiono fragment siatki prostopadłościanu oraz podano długości niektórych jego krawędzi. Widzimy, tu w podstawie mamy prostokąt o wymiarach 4 na 5, a tutaj wymiary małego 5 na 3, z kolei tego z drugiej strony 4 na 3. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Suma długości wszystkich krawędzi prostopadłościanu jest równa. Zróbmy z tego prawdziwy prostopadłościan, czyli mamy już wszystkie 6 ścianek. No i teraz zaznaczmy wymiary w podstawie 5 na 4. Widzimy, ta długość jest równa 5, z tyłu też jest 5. Tutaj mamy 4, z drugiej strony też bok jest równy 4. Na górze przecież mamy dokładnie taką samą podstawę, więc mamy dwie piątki i dwie czwórki. Teraz zauważmy, że 3 jest naszą wysokością, więc wszystkie krawędzie boczne może oznaczę przez kolor czerwony. No i wszystkie te pionowe krawędzie są równe 3. Więc liczymy już wszystkie krawędzie, wszystkie takie druciki, z których jest zbudowana ta oto bryła. I zauważ, że tych trójek mamy 4 sztuki. 4 krawędzie boczne. Więc 3 razy 4 to są krawędzie boczne. Ile mamy czwórek? Na rysunku widzimy, to są o te właśnie krawędzie. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 czwórki i piątek. Raz, dwa, trzy, cztery. 4 piątki. Więc jak sobie wymnożymy, mamy 12 plus 16 plus 20, po zsumowaniu 48, czyli odpowiedź C.